Cześć! Dzisiaj przychodzę, żeby Wam powiedzieć o folderze ukojenia. Myślę, że przeczytałam o nim u Beaty Pawlikowskiej, ale też nie pamiętam dokładnie, bo to już było parę lat temu, o co chodzi w tej koncepcji. Chodzi o to, żeby stworzyć sobie, czy w laptopie, czy w komputerze, czy w telefonie folder, w którym będziecie wrzucać różne rzeczy, które Was wspierają, które Wam dodają energii. Czy to będą jakieś filmiki, czy to będą zdjęcia, muzyka, jakieś audiobooki, czy książki, cokolwiek, co tam wrzucicie, to jest wasze, ale to mają być właśnie takie rzeczy, które Was wspierają, które podnoszą Wasz poziom energii, poprawiają Wam samopoczucie. I chodzi o to, żeby zaglądać tam, żeby tam zaglądać często i ładować się tą energią. Ten folder może być jakby fajny na co dzień, wtedy kiedy czujecie się dobrze, ale też może być bardzo wspierający właśnie w tych trudnych chwilach, gdzie ten wasz poziom energii spada. I oczywiście nie chodzi o to, że w tych trudnych chwilach teraz macie przekierować od razu swoją uwagę na to, żeby sobie poprawiać humor i nie skupić się na tym, co się dzieje i nie przyjrzeć się temu, co się dzieje, bo tak naprawdę najważniejsze zawsze najpierw jest właśnie to przyjrzenie się swoim emocjom, zaobserwowanie, gdzie one są w ciele, zaakceptowanie ich przede wszystkim, podjęcie decyzji o ich uwolnieniu i to jest wasza decyzja, czy je uwalniacie, czy trzymacie w sobie, a uwolnić najłatwiej jest z oddechem i oczywiście z intencją uwolnienia, także jeżeli wyrażacie taką intencję i naprawdę to czujecie, że tak chcecie zrobić, to oddech Wam może pomóc w uwolnieniu tych emocji. No i warto też później sobie przeanalizować, dlaczego powstała taka emocja, z czym była związana, z jakimś wydarzeniem, z jakim wydarzeniem, a może z jakąś osobą, może Wam przypomina dzieciństwo, jakieś inne wydarzenie, niekoniecznie z dzieciństwa. I warto sobie przeanalizować taki temat, bo to jest temat do uzdrowienia. To wychodzi po to, żeby coś uzdrowić, żeby z czymś popracować. No ale jak już zajmiecie się tym tak dogłębnie, od początku do końca, to wtedy, żeby sobie właśnie pomóc już po tym całym procesie, to możecie właśnie zaglądać do tego folderu i ładować się tą pozytywną energią z tych materiałów, które tam umieściliście. Bardzo, bardzo polecam stworzenie sobie takiego folderu, bo naprawdę daje kopa, wznosi Was na wyższe wibracje, podbija Waszą energię. Także jest to fajna, fajna metoda na to, żeby sobie ulżyć <laughs> troszeczkę. No i tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Pa, pa.